Mamy bardzo wiele pilnych tematów, pilniejszych niż to, o czym rozmawiamy, podatkowych, gospodarczych, unijnych, energetycznych, związanych z warunkami życia Polaków. Natomiast jedną rzecz trzeba powiedzieć w odniesieniu do tych słów, które tutaj padały o aborcji. Aborcja nie może być traktowana jak antykoncepcja. Mamy w Polsce dopuszczalną aborcję.
Nikt tak nie traktuje.
Mamy dopuszczalną aborcję w przypadku zagrożenia życia i zdrowia kobiety. Każdy inny przypadek, kiedy aborcja miałaby być wykonywana bez ochrony innego dobra, a więc po prostu na podstawie arbitralnej czyjejś decyzji ma być życie ludzkie zabrane niewinnego małego człowieka, który jeszcze nie jest w stanie się ani bronić, ani zaprotestować, gdzie nauka potwierdziła, kiedy zaczyna się życie ludzkie. Ono się zaczyna w momencie poczęcia, ono się oczywiście rozwija, ma swoje kolejne fazy prenatalne. Mówię to również jako ojciec dwójki małych dzieci i trzeciego nienarodzonego. I naprawdę trzeba chyba nigdy nie być na jakichś badaniach USG, nigdy nie przyjrzeć się temu, jak to dokładnie wygląda, żeby twierdzić, że to nie jest istota ludzka. To jest istota ludzka. Nie mamy prawa decydować o tym, czy istota ludzka ma prawo żyć, czy ma prawo być zutylizowana jakimiś pseudomedycznymi procedurami. To nie jest kwestia do jakiegoś kompromisu. Kompromis oparty na niewinnej krwi to nie jest żaden kompromis warty zachowania. Powinniśmy chronić każde życie ludzkie i zwracam uwagę, że to, co proponuje Lewica, nie ma żadnej podstawy prawnej. To znaczy Lewica ani Platforma Obywatelska nie przedstawia żadnego prawnego argumentu za brakiem konstytucyjnych gwarancji ochrony życia dzieci nienarodzonych. Oni nie proponują żadnej argumentacji prawnej, bo po prostu ona nie istnieje i jej nie ma. Oni <clears throat> proponują, żeby uznać, że te wyroki, co im się nie podobają, nie obowiązują. To byłoby naruszenie zasady trójpodziału władzy. I no, moim zdaniem to jest dużo dalej niż to, co zrobiła Beata Szydło z niepublikowaniem wyroku. Niepublikowanie wyroku TK było błędem. Wstawienie innych sędziów niż wybrani przez Sejm było błędem. Natomiast to, o czym oni w tej chwili myślą czy mówią, to jest już zdewastowanie praworządności na całego.
Krótko ad vocem pani poseł i pani minister.
Panie pośle, ja też mam trójkę dzieci, byłam na wszystkich badaniach prenatalnych i powiem panu prosto i wyraźnie, nikt nie ma prawa decydować o tym, jaką decyzję podejmie kobieta.
O życiu ludzkim.
Nikt nie ma prawa decydować, ani pan, ani żaden inny pan, który tutaj siedzi.
Każde dziecko ma też ojca, nie tylko matkę.
To my kobiety jesteśmy w ciąży 9 miesięcy, to my kobiety rodzimy dzieci. I żaden facet, niezależnie od tego, co nosi, proszę pana, nie.
Ale to nie jest własność, to nie jest własność, to nie jest rzecz.
Żaden mężczyzna nie będzie decydował o tym, co zrobi kobieta.
To nie jest rzecz. Pani nie ma mandatu do tego, żeby się wypowiadać o wszystkich dzieciach.
To jest pierwsza rzecz. Jestem matką, jestem kobietą i mam prawo mówić tak, jak mówię i niech pan to uszanuje.
Nie ma pani żadnego mandatu. Może pani wygłosić opinię o swoim dziecku, ale nie o wszystkich.
I żaden mężczyzna nie będzie decydował o tym, jaką decyzję podejmie kobieta.
Również żadna kobieta nie będzie o tym decydować, jakie ma być prawo w sprawie wszystkich dzieci.
Po drugie, w Konstytucji nie ma zapisane tego, co pan przed chwilą powiedział. Prawo i Sprawiedliwość rzeczywiście nie ma, Nie ma informacji o ochronie życia od poczęcia do śmierci.
Jest prawo, jest ochrona życia ludzkiego.
Nie ma tego, więc zakłamuje pan rzeczywistość.
Jest ochrona życia. Jest ochrona życia.
Trzecia rzecz, jak ktoś zabija dzieci, jest kodeks karny, idzie do więzienia, pan o tym zapomniał.
Słowo poczęcie nie pada.
I trzecia bardzo ważna rzecz. Lewica przedstawiła konkretne,
I tego się baliście. Tak, czarne protesty z tego wyniknęły, że
Ja
Panie pośle,
baliście się.
rozumiem, że to pana boli.
panie pośle.
Baliście się uregulowania tej kwestii w kodeksie karnym.
Panie pośle, nie przerywajmy sobie.
Ja rozumiem, że to pana...
Merytoryczna polemika.
Okej.
Ja rozumiem, że to pana boli, ale Lewica przedstawiła projekty, w których mówimy o dostępności antykoncepcji, o badaniach prenatalnych, o wielu innych kwestiach, o których pan tutaj nie chce powiedzieć.
Nie boli, ja popieram to. Ja to popieram. Przecież jest dostępna.
I mało tego, dla wszystkich widzów Polsatu chciałabym powiedzieć, że pan Bosak podpisał się pod projektem do Trybunału Konstytucyjnego i doprowadził do tego, że mamy najbardziej restrykcyjne prawo aborcyjne w Polsce.
Ale dlaczego? Nie ma problemu. Mówmy, proszę bardzo. O ochronie życia nienarodzonego, oczywiście. Mamy jeden z najniższych współczynników w Europie śmiertelności kobiet.
Proszę pana, naprawdę, niech pan nie dotyka tego tematu, bo się pan na tym nie zna.
A wiecie dlaczego? Bo gdzie indziej jest aborcja. A aborcja powoduje śmierć.
Panie pośle, pan się na tym nie zna, niech pan już się nie wypowiada na ten temat.
To pani się na tym nie zna. Wy idealizujecie aborcję i przedstawiacie to jako
Naprawdę. Panie redaktorze, ja
Proszę państwa, jeśli państwo
dobrodziejstwo.
już nie chcę z panem Bosakiem rozmawiać na ten temat.
pozwolą. Pani poseł,
Jestem matką, rodzę
Dość propagandy, po prostu
pani
dzieci
dość waszej
poseł,
i żaden facet nie będzie mi mówił, jaką mam,
propagandy. Ani żadna kobieta.
proszę państwa,
żaden facet nie będzie mówił, jaką, proszę pana,
Żadna kobieta nie będzie mówiła wszystkim, co mają myśleć.
proszę państwa,
żaden facet nie będzie mówił o tym, jaką decyzję ma
Żadna kobieta nie będzie mówiła wszystkim, co mają
z całym
podejmować kobieta.
myśleć.
szacunkiem do państwa, pani poseł i panie pośle, z całym
Koniec, kropka. Niech pan sobie to wbije do głowy.
Po co ta agresja, pani poseł?
szacunkiem, ja tutaj decyduję o tym, o czym rozmawiamy, więc chciałbym
Nie będzie pan decydował o tym, jaką decyzję będę
Już dość waszych czarnych
teraz, proszę
podejmowała.
protestów i
Niech pan
państwa,
strajków.
przestanie.
proszę państwa.